Język angielski, fiszki, w samolocie, na pokładzie, przydatne zwroty, część 34. Dzisiaj nauczysz się 5 fraz związanych z lotniskiem na pokładzie. Każda fraza zostanie przeczytana 2 razy. Będzie czas na powtórzenie. Następnie odbędzie się mały test, który pozwoli sprawdzić, co pamiętasz. Jeśli masz problem z zapamiętaniem, musisz posłuchać i powtórzyć jeszcze kilka razy. Powodzenia! I feel sick. I feel sick. Niedobrze mi. I think that lady needs some assistance. I think that lady needs some assistance. Ta pani chyba potrzebuje pomocy. This gentleman doesn't look well. This gentleman doesn't look well. Ten pan nie wygląda dobrze. What is your seat number? What is your seat number? Jaki ma pan, pani numer miejsca? Can I have a blanket? Can I have a blanket? Czy mogę dostać koc? Let's see what you can remember. What will you say? Co powiesz? What will you say? I feel sick. I feel sick. Niedobrze mi. What will you say? Co powiesz? What will you say?
I think that lady needs some assistance. I think that lady needs some assistance. Ta pani chyba potrzebuje pomocy. What will you say? Co powiesz? What will you say? This gentleman doesn't look well. This gentleman doesn't look well. Ten pan nie wygląda dobrze. What will you say? Co powiesz? What will you say? What is your seat number? What is your seat number? Jaki ma pan, pani numer miejsca? What will you say? Co powiesz? What will you say? Can I have a blanket? Can I have a blanket? Czy mogę dostać koc? Ile dobrych odpowiedzi miałeś, miałaś? Daj znać w komentarzu poniżej. Dziękuję. That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.